Mam silniejszą psychikę od mojego rywala, co pokazałem na konferencji.
Tak.
Jestem jedną z osób decyzyjnych w Prime.
Nie.
Uderzenia Boxdela nie zrobiły na mnie wrażenia.
Tak.
Jestem hipokrytą.
Nie.
Jeżeli przegram, to będę skończony w świecie MMA.
Nie.
Boxdel jest sprawniejszy, lepiej boksuje ode mnie.
Tak.
Mój przeciwnik jest mniej szczery ode mnie.
Tak.
Nigdy nie stosowałem środków dopingujących.
Tak.
Teraz Boxdel. Mam silniejszą psychę niż mój przeciwnik.
Tak.
Żałuję numeru Coco Chanel, bo podprogowo promuję używki.
Nie.
Jestem w branży wiele lat i potrafię wyczuć emocje tłumu.
Tak.
Uderzenia Pawła pięścią było błędem.
Tak.
Nie mogę przegrać z Pawłem, bo padło za dużo słów.
Nie mogę.
Nie możesz. Mam słomiany zapał i prędzej lub później porzucę zdrowe nawyki.
Już nie.
Paweł Jóźwiak dobrze zaprezentował się w swoim debiucie.
Nie.
Mój przeciwnik jest mniej szczery ode mnie.
Jest mniej szczery.
Dobrze, panowie.